Wpadł mi w ręce taki ostatnio u mnie w sklepie szkicownik. Fajny, mały, 14 na 14 centymetrów. Hahnemühle jest producentem. Obrazek wygląda na to, że papier będzie fajny. To było wszystko oczywiście zafoliowane, więc nie wiedziałam, co biorę, ale pomyślałam sobie, fajnie. Przyszłam do domu, rzuciłam wszystko, otwieram i maluję. Róże, bo ta róża to tam tak troszeczkę człowiek namazia i zawsze coś wyjdzie. Ale sobie myślę, no ja przepraszam, ale te moje plamy i tam takie fajne rozmycia i tak, i jeszcze tak jakoś blado i pomyślałam sobie, no tak, znowu nie wypał. Znowu mnie poniosło. Było kupić coś, co już znam, było brać papier, który lubię i by tego nie było. Ten papier, kiedy go namoczyłam, okazał się być zupełnie inny. Przejścia zrobiły się mięciutkie, tutaj bardzo fajnie się rozlało, tutaj się bardzo fajnie popłynęło, a potem następna warstwa, którą położyłam już na suchym papierze, fajne ślady zostawiała. I pomyślałam sobie, fajny papier, tylko teraz tak, dobrze jest mieć plan, a ja tego planu nie miałam. Tutaj mamy jakąś różę, tutaj wchodzimy w jakąś zimę, tu za sekundę mamy wiosnę i tulipany, bo mi się właśnie zachciało i w tej naszej grupie było malowanie tulipanów, a zresztą luty, kiedy się te tulipany zjawią na rynku, no to człowiek kupuje, chociaż one nie są takie ładne jak te potem z ogródka, no ale trudno. A potem kupiłam sobie nowe dwie farbki. Znacie to pewnie, wchodzisz do sklepu i każdy malujący nie wyjdzie, póki czegokolwiek nie weźmie. Ja wzięłam dwie kostki i byłam przeszczęśliwa. Wszystko wymaga ćwiczenia. My jesteśmy w stanie namalować fajne rzeczy od razu na jakimś nowym papierze. Czasami musimy się z nim zaprzyjaźnić i tak to właśnie chyba jest, że fajnie jest dać temu papierowi szansę. Tutaj nawet mi się podobało, porobiło się tak bardzo ciemno. Tutaj już ten kolor jest, tej farby jest tyle, że aż strasznie mogłabym nie tyle zmywać, co zdrapywać. No i dobrze. A najgorzej jest, kiedy zaczynam malować i nie mam planu. Wtedy zaczynam od jakiejś plamy, kończę nie wiadomo gdzie, nie wiadomo co zmalowałam. Dobrze. Inna rzecz jest taka, że myślę, że każdy z obrazków, który namalowałam, jest dobry, ponieważ on mnie małymi krokami prowadzi do celu. A potem przyszło mi do głowy, żeby to jednak miało jakiś sens. I pomyślałam sobie, skoro fajnie płynie, tak jak tutaj, to zrobię plamy.
Jest na Facebooku strona Klimaty Podlasia. Ja kiedyś do nich napisałam, do prowadzącego, zapytałam, czy mogę się inspirować. Dostałam zgodę, ale chyba nigdy nie malowałam. A teraz pomyślałam sobie, że właśnie spróbuję zapełnić ten mój szkicownik takimi właśnie jakimiś widoczkami. I to nie tej mojej wioski, tych moich okolic Schwarzwaldu tutaj, tylko wejdę sobie w te chatki, w ten zupełnie inny klimat. Jakiś taki klimat świata, który zaczyna ginąć, którego już nie ma. Takiej sielanki fajnej, chociaż tam pewnie też sielanki nie ma. Bo gdzie ona teraz jest? Dobrze. To było też z tej strony oczywiście przekłamane troszeczkę, ponieważ ja się nudzę odwzorowując wiernie. Także dla mnie wszelkiego rodzaju zlecenia są koszmarem. Kiedyś przeszłam koszmar malowania portretu i już wiem, że do widzenia, w to się bawić nie będziemy. Widoczek to coś innego, kiedy ja sobie to tam poprzestawiam, poprzesuwam, zrobię tak, żeby mi kompozycja grała, a potem kiedy mi te farby się położą, to nagle odkrywam takie rzeczy, których wcale nie planowałam, bo jakby się tak zastanowić, to można by powiedzieć, że idziesz tą drogą, tam już jest las na tym zdjęciu, ale tutaj tak jak gdyby ułożyło się, jak gdyby ta droga szła jeszcze dalej, czyli tak fajnie przechodzisz tu, wejść i na chwileczkę być właśnie tu, tak sobie pospacerować po obrazku. A to było też tam w tych klimatach był gdzieś taki płot jakiś, takie coś, to było inna pora roku, ale a mi się zrobiła taka jakaś, bo ja wiem, wczesna zima, późna zima, takie coś. A tutaj zachciało mi się zieleni, bo jakoś ta wiosna, mimo że mamy już marzec, jakoś tak daleko do niej się wydaje być, więc sobie pomyślałam, to drzewo jabłoni, wiśni, nie wiem czego, tak może jakoś. I tutaj też fajny jest ten moment, kiedy coś położymy na papier, a ten papier i zostawiamy przekonani, że ta plama dobrze, tu położyłam i tak jest, idę sobie gdzieś tam, niech sobie schnie, przychodzę i narobiły mi się jakieś takie historie, których wcale nie planowałam i one są fajne. Bardzo lubię, kiedy maluję nie sama. Maluję ja, a papier mi tam jakoś pomaga, coś robi swojego, tak jakby się malowało we dwójkę. Tutaj z kolei to też jest z tego właśnie, z tych klimatów Podlasia. Oczywiście znowu przeze mnie jakoś tam przekłamane, także mam nadzieję, że autor zdjęć nie jest bardzo, bardzo na mnie zły, że tak sobie tam właśnie wybieram te rodzynki z jego zdjęć i I sobie maluję. Tu właśnie na środku to zgięcie w szkicowniku też jest fajne, to jakoś tak dzieli na dwie. Teraz czy to jest samo pracą, czy to miałoby być pracą? W tym chyba jeszcze bardziej to widać, gdzie można by z tego zrobić dwie, a to jest jedna. Dobrze, to było. A wczoraj zaczęłam coś takiego. Położyłam sobie, zrobiłam szkic. To też jest troszeczkę stamtąd, troszeczkę stamtąd, to troszeczkę, a troszeczkę nie stamtąd. Potem kładę jakieś plamy i sobie właśnie tak wymyślam moją historię. A teraz jak ja wymyślam tę historię? Zazwyczaj <clears throat> wybieram sobie to, co ja sama lubię i co mi się podoba. To, co teraz będę malowała, to jest właściwie wycinek tylko. To jest, ja to zdjęcie troszeczkę przesunęłam, inaczej to skadrowałam, bo mi się tak właśnie podoba. A teraz tam jest jakiś taki większy dom z przodu. Tam są jakieś samochody dostawcze albo inne, no ale przepraszam, samochody mnie w tym momencie nie interesują. To tutaj z przodu też jest troszeczkę inne. Po co szkic? Kiedy szkicuję, to już oswajam się troszeczkę z tym, co będzie malowane. To potem raz, że nie zabrudzę mojego szkicownika jakimiś zbędnymi kreskami. Tutaj może jakiś płot, bo płot jest tam bardzo często i ten płot się przeważnie wali. Tutaj damy jakieś drzewa, tutaj też coś jest. Tam jeszcze z tyłu, ale to u mnie będą tylko jakieś pola. Tam z tyłu, tam też są jakieś właśnie jeszcze domy, chaty. To tylko zaznaczymy tak i tak. A tutaj może zrobię sobie, tutaj jest jakiś taki większy budynek gospodarczy, tego też tak zasłonię. I są pola. I te pola idą jakoś tak, a potem będą chyba w tej tonacji pewnie dodam jeszcze gdzieś tam w coś pędzelek zamoczę, ale będę chciała, aby to była właśnie taka fajna, fajna, spokojna tonacja. Ładne przejścia. Czasami te plamy, jak sobie patrzę, jak to się wszystko tak fajnie zmywa i dzieje. Już to jest piękne. Ach, akwarela jest po prostu piękna i pozwala nam cudownie zapomnieć o wszystkim. Ponieważ chcę, aby było tutaj właśnie, aby tu się działo, aby sobie płynęło i robiło co chce, więc zacznę od tej części i tam sobie właśnie zaraz położę jakichś takich kolorków. Wymieszałam troszeczkę.
I delikatnie, tylko mieszając te kolory w sumie. Tutaj ten płot, a tam z tyłu gdzieś tam jeszcze będzie będą jeszcze jakieś zabudowania. Tutaj dam może troszeczkę więcej koloru, aby już fajnie, kiedy tak zaczyna płynąć, a my pełni nadziei, że będzie coś fajnego. Teraz tu od razu to pozaznaczam sobie to właśnie, te pola, które tutaj jakoś sobie tam gdzieś będą. Ta część papieru była sucha. Może dam odrobinę właśnie, gdzieś tutaj dam takich historii, jak gdyby tam coś rosło. Jakieś jeszcze ostatnie trawy, nie wiem co. No i to pole tutaj, skoro to idzie w tą stronę, to połóżmy te linie w ten sposób, aby właśnie to pole wyglądało tak. Papier mam już suchy i teraz sobie zaznaczę tutaj właśnie te domki. Fajnie, kiedy jest śnieg na dachach, to tak pokazać tutaj tylko ten domek troszeczkę. Może go dodam. O właśnie, tego indigo troszeczkę do brązu. Za dużo. I tu, i tu. Taka fajna, zaśnieżona sytuacja tutaj się zrobiła. Dawać sobie czas, aby przeschło, aby nie robić zbyt szybko, aby się nie zmyło. Tutaj też jakoś tam to drzewo sobie tak zaznaczę. I to poprzesuwam troszeczkę bardziej do tyłu, a tutaj zjadę troszeczkę niżej. Obserwuj to, co się dzieje. Jeżeli dach jest zbyt jasny i świeci zbyt mocno, zróbmy na nim troszeczkę jakichś takich śnieżnych zacieków. Zmienię pędzelek na ten mniejszy, aby tu jednak małymi plamkami zaznaczyć, że to są jakieś budynki.
I właściwie dużo więcej nie trzeba, bo to już ma być rozpoznawalne, a nie ma być przegadane. Tu w tym miejscu pociągnę do góry, tu zostawię troszeczkę jasnego, tu trochę, a ponieważ tu już jestem dalej i już to mniej widzę, a zresztą nie mogę na wszystko pokazywać tak samo dokładnie. To jest ważniejsze, tamto jest mniej ważne, więc to mniej ważne, tylko tak zaznaczę, że się dzieje. Tutaj właśnie papier pracował sobie dalej i zniknęło mi to, co chciałam, więc pokazać, więc jeszcze raz. Wzmocnię odrobinę. Nie wszędzie, tylko troszeczkę, żeby tak właśnie fajnie jest posuwać się małymi krokami. Fajnie jest sobie chlapać śmiało i robić, co się chce, ale czasami fajnie tak właśnie z rozwagą, ciesząc się każdym posunięciem pędzelka. Może zachęciłam Was do zrobienia takiego właśnie na te szarości, a może właśnie korzystając z tego, że ta pogoda jest jeszcze taka właśnie, jeszcze nie buchnęła zieleń i to wszystko takie jest właśnie jakieś szare. W tym ostatnim momencie właśnie na namalowanie sobie takiego fajnego pejzażyku. Życzę przyjemnego malowania i do następnego razu. Pa!